Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym filmiku zaprezentujemy regenerację zaworu zwrotnego. Kiedy powinniśmy pomyśleć o regeneracji zaworu zwrotnego? W momencie, kiedy z przewodu łączącego zawór zwrotny z, włącz-, z wyłącznikiem ciśnieniowym, przy wyłączniku ciśnieniowym zacznie nam uciekać powietrze. Wtedy daje nam to do zrozumienia, że coś jest nie tak właśnie z tym zaworem zwrotnym. W tym momencie rozkręcimy sobie ten zawór zwrotny. W zaworze zwrotnym znajduje nam się taka uszczeleczka, która jest osadzona na sprężynie. Ona pod wpływem tej wysokiej temperatury może nam się odkształcić, dlatego to powietrze będzie nam uciekało. Wymieniamy uszczelkę, nakładamy, pamiętamy, żeby nałożyć dokładnie na sprężynę. Sprężynę mocujemy z powrotem w zaworze. Dokładnie skręcamy zawór zwrotny. Pamiętamy o uszczelce drugiej, żeby ona nam się nie zesmykła, nie podwinęła. Skręcamy. W tym przypadku jest to zawór calowy. Skręcamy kluczem trzydzieści dwa. Montujemy na sprężarce i w tym momencie zawór zwrotny powinien być sprawny. No jeżeli wymienimy uszczelkę w zaworze zwrotnym i to nadal nam nic nie pomoże, no pozostanie nam wymiana całego zaworu zwrotnego. Przedstawione produkty znajdą Państwo oczywiście w naszym sklepie internetowym pod adresem w w w kropka sklep myślnik pneumatyczny kropka p l. W zakładce Kontakt można zasięgnąć doradztwa u naszych przedstawicieli na każdy, na każde województwo. Dziękuję bardzo.